Witam w Retro Gaming kropka P L. Ja jestem Seba Dragon, a dziś zrecenzuję dla was grę The Suffering z dwa tysiące czwartego roku. The Suffering będzie moją pierwszą grą typu horror na kanale. Ogólnie jestem fanem horrorów. Będąc mały, ojciec ze mną oglądał horrory. Oczywiście później po nich miałem koszmary i przez kupę lat nie mogłem przekonać się do horrorów, ale od kilku lat stałem się fanem horrorów, zwłaszcza slasherów, i obejrzałem masę horrorów, zwłaszcza azjatyckich. Mniej horrory mi się podobają w grach, ale to wam wyjaśnię dlaczego. Ale to tylko typ survival horrorów, których nie możesz atakować maszkary, która chce ci zrobić krzywdę, a jedynie uciekasz. Takich gier nie znoszę, ale to się zmienia. Jeśli w grze mogę ubić daną maszkarę, najlepiej dużą różnorodnością broni dekapitacyjnej. I właśnie The Suffering jest moim pierwszym horrorkiem w gamingowym świecie. Twórcami The Suffering i zresztą później jego kontynuacji jest amerykańskie studio Surreal Software, które przed Sufferingiem jest znane z growej adaptacji Władcy Pierścienia, Drużyna Pierścienia. Fabuła. Głównym bohaterem jest Torque, który został skazany za zabójstwo swojej żony i dzieci i czeka go kara śmierci, a strażnicy prowadzą Torka do celi. Przy tym poznajemy trzech innych więźniów, którzy słyszeli o Torku. Gdy główny bohater jest w celi, nagle doświadczamy trzęsienia ziemi, co będzie objawem późniejszych, dość makabrycznych doświadczeń, jakie odczujemy i więźniowie tej placówki. No i strażnicy też nie wyjdą bez szwanku. Słyszymy krzyki innych więźniów, potem dziwne odgłosy, jakieś inne, ale nie więźniów. W celach sąsiadującej do naszej pojawiają się potwory, które zabijają więźniów, ale nie nas. Potem jakiś przebiegający potwór otwiera naszą celę, a my idziemy sprawdzić, co tu się odwala na tej wyspie. Kiedy podchodzimy do drzwi, pojawia się strażnik, który mówi, że mamy wracać do celi, bo jest wszystko pod kontrolą.
A mi się zdaje, że nie jest. Zwłaszcza jak pojawia się potwór z ostrzami zamiast nóg i rąk i przebija głowę strażnika. Później zdobywamy swoją pierwszą broń, która posłuży nam do obrony przed maszkarami, które zaatakowały więzienie Abbott. Przemierzając przez na razie opuszczone korytarze, słyszymy dzwonienie telefonu. Odbieramy telefon. Pewna kobieta ostrzega Torka. Tylko że tą kobietą jest zmarła żona głównego bohatera. Co tu jest grane? Zmarli dzwonią i porozumiewają się z żywymi. To musi być jakaś grubsza akcja. A my nie jeden raz usłyszymy rozmowy telefoniczne od zmarłych więźniów, jak i od swojej żony i dzieci, co dla mnie strasznie robi klimat grozy. Kiedy docieramy do kolejnych zamkniętych drzwi, pojawia się kolejny strażnik, który jest przerażony, ale za dużo nie powie do nas za wiele, bo tak jak poprzednik, zostaje zabity przez potwora. Otwieramy drzwi, gdzie został zamordowany strażnik. Później spotykamy swojego pierwszego przeciwnika. Tego typu przeciwników w więzieniu jest pełno, więc uważajcie, co czyha w ciemnych korytarzach więzienia Abbott. Przebijając się stopniowo przez więzienie, zaczynamy poznawać, co tak naprawdę się wydarzyło. Docieramy do podziemi. Poznajemy trzy duchy, które będą naszymi przewodnikami, jak i także później naszym przeciwnikiem. Trochę wyjaśniają nam, co tu jest grane. Wyspa Carnate ma makabryczną historię, jak i więzienie Abbott. Nagromadzona na tej wyspie zła energia i cierpienie osiągnęła punkt krytyczny. I więźniowie, nie tylko zabici na tej wyspie, pojawili się jako potwory, które przedstawiają sposób egzekucji kary śmierci. Fabuła, muszę powiedzieć, jest bardzo dobra, strasznie wciągająca, a na przykład zwiedzanie więzienia i wyspy i odbieranie telefonów z zaświatów dodają mrocznego klimatu. W The Suffering dla mnie jedna z najlepszych fabuł w grach typu horror, ale jeśli chcecie poznać całą historię i dlaczego co się dzieje na wyspie ma miejsce, musicie poznać historię sami, bo nie wszystko wydaje się takie oczywiste jak myślimy. Widok postaci. W grze mamy dwa typy widoku postaci, co jest naprawdę rzadkie w tego typu grach. Pierwszy widok to widok z trzeciej osoby, który przydaje nam się, kiedy posługujemy się bronią białą. Wtedy ten widok jest najlepszy. Drugi widok postaci to widok z pierwszej osoby, który najbardziej nam przyda się, kiedy posługujemy się bronią palną. Wtedy trochę zmienia się mechanika, bo nie będziemy mogli używać uników na boki, jedynie podskoki. Ale wtedy to przypomina typową strzelaninkę z pierwszej osoby i wszystkie mechaniki z nią związane. Grafika. Suffering jest grą z dwa tysiące czwartego roku, więc tak jak zawsze oceniam z perspektywy tamtych lat. Otoczenie, budynki i pomieszczenia oceniam na średnie. Nie mogę powiedzieć, że więzienie Abbott wygląda źle, jak i wyspa Carnate. Ale to nie szczyt, zwłaszcza że w dwa tysiące czwartym roku wyszły takie tytuły, które graficznie posunęły branżę grową do przodu. Ale mimo to The Suffering też nie wypada źle. Z kolei modele postaci też oceniam na średnie. Momentami mogą się wydawać kanciaste postacie, ale na dwa tysiące czwarty rok grafika nie odbiegała od innych gier z tego typu. Walka. Tu mam mieszane uczucia. Kiedy walczymy z trzeciej osoby, ruchy postaci wydają się bardzo drewniane i ociężałe. Z kolei widok z pierwszej osoby, jeśli chodzi o walkę, wypada lepiej. Ale zacznijmy od broni w The Suffering. Mamy do wyboru bronie białe, jak nóż czy topór. Broni białych jest mało i widok z trzeciej osoby najbardziej pasuje do stylu walki tą bronią. No i możemy z trzeciej osoby korzystać z bocznych uników. Drugi typ broni do dekapitacji potworów wyspy Carnate to broń palna. I tu z kolei już mamy znacznie większy arsenał do dyspozycji. Pistolety, shotguny i tak dalej. W późniejszym etapie gry możemy zdobyć schemat miotacza ognia, który jest najlepszą bronią. Ale że Torque nie jest zwyczajnym człowiekiem, potrafi zmienić się w potwora. Po odpowiednim wysokim wskaźniku, jak to nazwać, potworności naszego bohatera, będąc tym potworem, mamy trzy typy ataków. Zwykłe szybkie uderzenia, które przecinają przeciwników, silny atak głównie przebijający przeciwnika, no i trzeci atak najsilniejszy, którym Torque wyskakuje w powietrze i potem uderza w ziemię. Zabija przy tym wszystkich pobliskich przeciwników. Ale uważajcie, nie za długo zostawajcie w postaci potwora, bo tracicie życie. Jeśli chodzi o typy przeciwników, z tego co pamiętam, jest dwanaście, które przedstawiają metody wykonywania kary śmierci. Każdy z przeciwników ma swój styl walki i jest odmienny od siebie. Każdy z typów przeciwników walczy inaczej. Świat gry. Gra jest głównie podzielona na etapy. Na początku przemieszczamy się przez korytarze więzienia Abbott. Czasami możemy wrócić do poprzedniej lokacji, ale nie pamiętam, czy wtedy w lokacji respawnują się potwory. Mniejsza z tym. W późniejszym etapie gry, kiedy wychodzimy z więzienia, przemierzamy wyspę Carnate. Wtedy dostajemy bardziej otwarte przestrzenie, ale w przeciwieństwie do więzienia są bardziej puste. The Suffering jest typową grą z etapami. Przechodzimy dany poziom, żeby dojść do kolejnego. Wybory moralne. Nie przypominam sobie, żeby w dwa tysiące czwartym roku jakaś inna gra tak dobrze potrafiła tworzyć wybory moralne. Przemierzając więzienie, jak później wyspę, spotykamy różnych ocalałych z rzezi na wyspie. I tu mamy wybór, jeśli spotykamy strażnika czy też więźnia, słyszymy dwa głosy, które są odzwierciedleniem duszy Torka. Dobry wybór moralny to głos żony głównego bohatera, która głównie chce, żeby Torque nie zabijał danej osoby. Inny męski głos, bardziej demoniczny, reprezentuje gniew, przemoc w duszy Torka. On głównie chce krwi i morderstw od nas. Głównie zależy, czy zabijamy ocalałego, czy pomożemy mu. Zabijając zbytnio nie mamy plusów, a nie zabijając dostajemy czasami kolejnego sojusznika, który pomaga nam w zabijaniu potworów na wyspie Carnate. I właśnie nasze decyzje doprowadzają do trzech zakończeń. Przypominam, nie wiemy, czy Torque rzeczywiście zabił żonę i dzieci i właśnie nasze wybory moralne będą decydowały o zakończeniu. Jeśli ratowaliśmy ludzi, to zakończenie pokaże nam, że Torque nie zabił żony i dzieci, a został wrobiony. Kiedy zabijamy strażników i więźniów, okazuje się, że główny bohater w przepływie szału zabił żonę i dzieci, po tym jak usłyszał, że żona chce rozwodu i zabrać dzieci ze sobą. No i trzecie zakończenie zależne jest od tego, jak często używaliśmy formy potwora. Wtedy mamy zupełnie inne zakończenie. Nieźle przemyślana mechanika wyboru moralnego. The Suffering to świetny horrorek na rok dwa tysiące czwarty. Świetna fabuła, lekko drewniana mechanika walki, zwłaszcza z trzeciej osoby. No i wspaniały klimat, a la slasher, który jeszcze raz przypomnę, jest moim ulubionym typem horrorów. Mimo że sztampowe i powtarzalne, ma swój urok i klimat. To samo ma The Suffering. Jako tako Suffering musiał odnieść sukces, bo dostajemy później drugą część gry.
od Surreal Software, ale niestety to będzie ostatnia gra tego studia, a ja w następnej recenzji właśnie zajmę się drugą częścią tej gry. I to by było na tyle z recenzji i do zobaczenia i do usłyszenia.
God damn it, what are the chances? I survived ten hours out here in this pit of hell, and I have to run into you? The scum who killed his own wife and children? Why, pendejo?
Why couldn't you give him a chance?